Siemaneczko, moi drodzy. A w szczególności ty IM7V czy coś takiego. Pytałeś o hydraulikę w Davidzie Brownie, jak działa zewnętrzna. No to myślę, że na rotacyjnej będzie to w miarę dobrze wyglądało, tylko że od razu mówię, oj, trzęsie ten telefon, to już nie nagrywam. Nagrywam tą moją motorolką, a ona kiepska jest do tego. Spójrz, u mnie tutaj w tym rozdzielaczu jest drugie wyjście zaślepione, więc chyba nie powinno mieć wpływu. I bierzemy tego bydlaczka, cofniemy go tam do tyłu. Znaczy no, do tyłu cofnąć, tam, żeby się tu dostać. Czy to w ogóle odpali? I jak to ma palić? A, jakiś prąd jest. I tu więcej niczego jako tako nie ma, gaszaka ani nic. O kurczę. A, tu tak się go grzeje świecę. Chcę wam nagrać, jak to odpala. I w sumie to zanim zapnę Davida trochę zejdzie, to odepnę pług, zapnę kosiarkę, to troszeczkę zejdzie. I tu chyba silnik Perkins. O! A zobaczymy, jak Davidson odpali o przy okazji. I co tutaj się dzieje? Bardzo mało. Tu są luzy ogólnie na siłowniku. A to jest puste wyjście, rozumiem. Z hydrauliki. No dobra. Czyli próbujemy.
Jedyneczkę. I mamy wsteczny, tak? No to tak to wygląda. Mi tak ciężko to nagrywać wszystko. Powiem wam, niby fajny. Tu hamulce do podciągnięcia. Dobra. No i tyle w sumie. O, no i tak się to gasi, rozumiem. Fajnie. No i dobra, idziemy do Davida, zobaczymy, jak odpali. Ten musiał mieć świece grzane. A David ma świecę, ale nie jest podłączona. W ogóle z Davidem trzeba trochę powalczyć. Jeszcze. No i tak z tą hydrauliką. A wiecie, że wczoraj się jeszcze udało, że to cięgno działało? Tylko ja do końca nie wiem, jak to ma działać. Ale już palimy. O, w Davidzie to się chociaż wygodniej siedzi. Hamulec jest, luz jest, tu wciśnięte i zobaczymy, jak David zapali. No i to jest silniczek, a nie! Sam robiłem. No i podnosi tutaj do tyłu. Widzicie? Ładnie podniósł. Muszę... Nie mam czasu, żeby to odkręcić, zobaczyć, czy olej się leje, ale sprawdź, jak się w tym rozdzielaczu leje. Ale mi się wydaje, że warto sprawdzić, jak warto by było sprawdzić na zgaszonym. Jeżeli nic nie kapie i trzyma, to... O, widzicie, i fajnie opada. Jedynka. Niech sobie całkiem opadnie. I dobra, widzimy się później już przy kosiarze, bo tak to długo zejdzie. No i dobra, mam podpiętą rotacyjną, hydraulikę mamy założoną i teraz tak. Na tym rozdzielaczu jest całkiem w prawo. No jak stoimy, jak siedzimy, no to całkiem w prawo, nie? I patrzymy, co się dzieje. Dźwignię, pozycja ta, czy jeżeli ma to co jakikolwiek wpływ.
Podnosi, podnosi, podnosi. Zaraz. Weźmiemy to w ten sposób, może mi się uda, będzie lepiej. Podnosi, dochodzimy do maksu podnośnika i idzie hydraulika zewnętrzna. No, trzymamy. I powolutku sobie teraz tak nie chcę jej szybko, bo tu nie wiem, co tu się dzieje. No i dobra, i opuszczamy. Najpierw nam opada... Aha, najpierw opada całość. A, i tu na bębnie już nam się zatrzyma, czyli pewnie musimy zmienić w innym położeniu. Dobra, czyli tak. A zmienimy o jedną pozycję, co się stanie? Bo ja sam nawet nie pamiętam, co ma się dziać. Opuszczamy. Aha, też normalnie działa tak jak... A o jeszcze jedną. To była pierwsza, druga. Oj, za daleko. A teraz opuszczamy. Teraz nic się nie dzieje, tak jakby nie ma w ogóle podnośnika. Trzyma cały czas. A teraz na całkowicie skrajną prawą, o coś aż podskoczyło. Aha, teraz widzicie, o. Teraz mam tylko samą hydraulikę zewnętrzną. Opada mi hydraulika zewnętrzna, ale jako tako podnośnik trzyma. A żeby zaczął opadać podnośnik, będę musiał wziąć na... O. Widzicie, i teraz powoli sobie opada. Bo kiedy przełączę na tą i na tej, i na tej działa tak samo. Rozumiecie, o co chodzi. Biorę na tą, zatrzymuje się całkowicie hydraulika wewnętrzna, a działa tylko podnoszę. A działa tylko zewnętrzna. A jeżeli przełączę na tą, opada wszystko, ale najpierw tylko pewnie będzie miał lżej. No nie wiem, dlaczego tak działa. Najpierw podnośnik.
A dopiero po chwili już stoi z górki i oleju mu brakuje. I tak będzie podnosił jak nie powiem co. O, a teraz... A, bo ja tutaj też nie sięgam i tak nie do końca biorę, rozumiem. No i opadając, opadnie nam co pierwsze? Pierwszy opada podnośnik. A gdy przełączę w to... A gdy przełączę... Co się dzieje, kiedy przełączam całkowicie? Nic. A gdy przełączę na całkowicie prawą stronę, opada tylko tak i dopiero po przełączeniu tutaj opada wszystko. Czyli w ten sposób to działa. Ale tak jak powtarzałem, chcę to w ogóle zostawić w spokoju, a koło pasowe już mam do napędu, to ze sprzęgłem z tymi, że mogę podpiąć wałek. Chłodnicę wymienię, żeby weszła nam pompa wody i zmieniam całkowicie na hydraulikę zewnętrzną. I będą siłowniki wspomagające tutaj, a rozdzielacz, jedna sekcja będzie z tym zatrzaskiem, żeby sobie mógł działać jako pływający. Myślę, że temat hydrauliki został wyczerpany. A z tym dzikiem to będzie jak go prowadzimy, to będzie kolejny film. Także trzymajcie się i do następnego.